Witam Was w kolejnym odcinku Zagrajmy w MineCraft z modami. Dziś zajmiemy się dokończeniem naszej chałupki i może postawami Industrial Crafta, tylko niech mi ktoś wytłumaczy ten slow motion, bo ja naprawdę nie wiem. Bo ja naprawdę nie wiem. Laser mode. Hover mode. Co to mi robi M? A M to mam minimapę. Church item to mi się na P, na O. Tu mi się przyda. Nie mam co. Dwójeczkę na P2. Hover na P4. Nie no, dajcie mi chwilę, ja to tylko ogarnę. Dobra, już jestem po krótkiej przerwie. Dobra, kończymy naszą chałupę. Myślę, że podłogę to może z marmuru zrobimy. Albo nie. Aha, przecież mu wykopałem podłogę. Z tego czarnego kamloczka. Z Basalt Cobblestone. Może na ścianach zrobimy takie fikuśne. O, kilof. Kilof mi się skończył. Zrobimy sobie trochę kilofów. Trochę dużo. Dobra. Powinno starczyć. W ostatnim odcinku miałem muzykę za głośno, ale nie zmieniałem ustawień muzyki, także powinno być ok. No i koper. W następnym odcinku wybierzemy się do kopalni, bo tu trzeba już pokopać coś. Tak chyba pokój starczy, co? No też mi tak wydaje, że w zupełności. Wiem, że to mozolne jest takie kopanie, no ale przeżyjecie. Zrobimy takie filary z marmuru. Zaktualizowałem mody do najnowszych wersji.
Ciekawe, czy ja mam wełnę. Na suficie mam taki pomysł na takie małe... O Jezu, znowu nie starczy tego. Basalt cobblestone'a. No tak to jest, niestety, niestety. I naprawdę gorąco zapraszam Was do komentowania i oceniania. Koniec. Dobra, zrobię krótkie cięcie i pójdę po ten basalt cobblestone. Dobra, ja już jestem. Dobra, i teraz taki fajny. Ciekawe, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że dobrze. Kiedyś zrobię sobie portal na suficie, zawsze chciałem. Portal do Netheru mieć na suficie. Ciekawe, jakby to wyglądało. Dobra, sorry. Nie wygląda to jakoś źle. O, tak będzie być. Co wy na to? Piszcie w komentarzach, jak to dla was wygląda. No, nie wygląda to najgorzej. To sobie zrobimy sobie przejście takie fajne. Gdzie moja piwniczka? Dobra, ale to w następnym odcinku. Teraz wypadałoby mi... O! Jedzonko. Mam duże jedzonko. No, jeszcze to sobie troszkę.
Teraz tak się zastanawiam. Zrobimy sobie drugi piecyk. I myślę, że zbudujemy... No, nie. Chciałem powiedzieć, że zbudujemy sobie ten generator, ale nie mamy redstone'a, nie będziemy mieli baterii, także no lipa. Co na razie to nici. W następnym odcinku pójdziemy kopać kopalnię. Wiem, że to brzmi super, no ale... Dobra. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia następnym razem.